Czekamy na jeszcze 22 629 48, a skoro za 17 minut godzina 8, to teraz gwiazda internetu w radiu.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Pobudeczka. Dzisiaj opowiem wam niezwykłą historię o człowieku, któremu internet zmienił życie. Ted Williams był bezdomnym mężczyzną z dość szorstką przeszłością. Wiecie, alkohol, narkotyki i problemy z prawem. Ted chodził od samochodu do samochodu, prosząc o dolara, aż pewnego dnia ktoś wyjął telefon komórkowy i nagrał niezwykły głos naszego bohatera. Nagranie stało się absolutną sensacją. Posłuchajcie.
Hey, I'm gonna make you work for your dollar. Say something with that great radio voice.
When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening to Magic 98.9. Thank you so much.
Głos Williamsa zrobił furorę na całym świecie, a niedługo później zarząd Cleveland Cavaliers, jednej z drużyn NBA, zaproponował bezdomnemu mieszkanie oraz pracę w roli konferencjera. Dzisiaj Ted pracuje nad kilkoma projektami, wykorzystując swoją niesamowitą głębię głosu w radiu i telewizji. Jest jednym z najbardziej pożądanych lektorów w Stanach Zjednoczonych.
Kraft Homestyle macaroni and cheese. Cheesy noodles topped with golden brown breadcrumbs.
Bezdomny o złotym głosie jest idealnym przykładem spełnionego American Dream. Amerykanie uwielbiają takie historie i nie sposób się temu dziwić. Już dziś czekam na polskiego Teda, człowieka, który z zero stał się prawdziwym hero. Miłego dnia i głosu jak Ted Williams życzy Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.